Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj zapiekanka, którą nazwałam zapiekanką włosko-chińską, dlatego że łączę tam elementy kuchni włoskiej z elementami kuchni chińskiej, z takim polskim, praktycznym podejściem. Czasami spodziewamy się dużej ilości gości, a nie mamy z kolei zbyt dużo czasu na przygotowywanie posiłku i wielu wykwintnych dań obiadowych czy kolacyjnych. I wówczas zapiekanka przygotowana na dużej blasze jest naprawdę świetnym pomysłem, dlatego że tak czy tak wykonujemy tam wszystkie czynności, tyle że po prostu dajemy więcej składników, układamy je warstwowo na jednej dużej blasze, wkładamy do piekarnika i reszta dzieje się sama. A my mamy czas na przygotowanie innych rzeczy kulinarnych czy niekulinarnych na przybycie gości. Mam nadzieję, że ta zapiekanka przypadnie Wam do gustu. Nam bardzo smakowała, jest bardzo sycąca i z całą pewnością smakowała również gościom. Przepis i składniki jak zawsze podaję na www.skutecznie.tv i serdecznie tam zapraszam, a za chwilę pokażę, jak ją przyrządziłam. Zapraszam.
Ja dodałam jedno opakowanie i trochę makaronu typu świderki. Przed wrzuceniem zważyłam, było 660 gram. Gotuję teraz al dente przez jakieś 5-6 minut. Ale oczywiście najważniejsza będzie próba smakowa i kiedy makaron będzie dobry, będę go po prostu odcedzać, przelewać wodą i wyjmować. Na głębokiej patelni z pokrywką rozgrzewam niewielką ilość oliwy z oliwek. I kiedy oliwa już jest rozgrzana, dodaję na patelnię 500 gram mięsa mielonego. Ja biorę wieprzowe i chwilkę je podsmażam. Przypruszam solą. Chwilkę mieszam, a całość doprawię później na końcu. Dodaję także dwa przeciśnięte przez praskę ząbki czosnku i podsmażam chwilę na średnim ogniu, aż mięso straci całą swoją surowość. Pod koniec smażenia, kiedy mięso już jest niemal usmażone, dodaję niepełną łyżkę przyprawy chińskiej 5 smaków, łyżkę ciemnego sosu sojowego i dwie łyżeczki koncentratu pomidorowego. Całość dokładnie mieszam. Widać, że mięsko już jest usmażone i na dnie zrobił się taki bardzo apetyczny sosik. I to jest moment, kiedy dodaję warzywa. Ja korzystam z warzyw mrożonych i dodaję mieszankę chińską, dwa opakowania. Z dużą trudnością <laughs> mieszczą mi się na patelni. Ta patelnia jest po prostu za mała, ale jakoś sobie dam radę.
Przykrywam patelnię i jakieś 5-10 minut pod przykryciem na bardzo małym ogniu daję tym warzywkom, aby się uparowały na warstwie mięsa. Makaron odlewam i przelewam wodą. I teraz całość ponownie przekładam do garnka, gdzie pod przykryciem będzie czekać na swoją kolej. Zależy mi na tym, aby był ciepły i aby się za bardzo nie skleił, dlatego to pod przykryciem jest bardzo ważne. Do zapiekanki będę także potrzebowała żółty ser i ścieram go na tarce o grubych oczkach. My lubimy dużo sera w zapiekance, dlatego ja wezmę go sporo, ale oczywiście ilość sera można regulować według własnych upodobań. Ja biorę jakieś 500 gram. I ser gotowy. 3/4 tej ilości zużyję do sosu, który za chwilę przygotuję, a pozostała część będzie do posypania zapiekanki z wierzchu. W garnku zagotowuję pół litra pełnego mleka. Ostrożnie na małym ogniu, tak aby mleko się nie przypaliło. Do naczynka wsypuję 3 łyżki mąki. Dolewam niewielką ilość mleka i rozprowadzam na gładką masę bez grudek. To jest wersja w takim dużym pośpiechu, dlatego że lepiej byłoby tę mąkę najpierw zasmażyć na łyżce masła, a potem stopniowo dolewać mleko i zrobić taki sos beszamelowy. Ja robię to w ten sposób, że gotuję mleko, dodam mąkę z wodą i łyżkę masła osobno i zagotuję. Kiedy mleko już jest gorące, dodaję mąkę i od razu energicznie mieszam, tak żeby nie zrobiły się kluski. I bardzo często mieszając doprowadzam do zagotowania. Trzeba bardzo uważać, aby tego sosu nie przypalić. I kiedy mleko już się zagotuje, wyłączam grzanie i doprawiam do smaku. Ja dodam jakąś 1/3 łyżeczki gałki muszkatołowej, odrobinę chili, tak na czubku łyżeczki, łyżeczkę ziół, ja biorę przyprawę kuchni włoskiej, no i oczywiście sól, tu już ilość według uznania. Dokładnie mieszam. Sosik zaczął bardzo aromatycznie pachnieć i kiedy wszystkie przyprawy są już dobrze rozmieszane w mleku, dodaję przygotowany wcześniej ser. Ja daję 3/4 z przygotowanej wcześniej ilości. Dobrze. I dodaję go teraz do przygotowanego wcześniej makaronu.
Zależy mi na tym, żeby każdy świderek dobrze pokrył się tym sosikiem. I tak przygotowany makaron przekładam teraz na dno naczynia, w którym będę piekła zapiekankę. Jak zapewne każdy zdążył się już zorientować, przygotowuję tę zapiekankę dla dużej ilości osób, zatem będę ją piekła w blaszce i to dłużej. Natłuściłam ją cienko, w moim przypadku był to smalec, teraz przypruszę bułką tartą, po czym będę wykładać warstwę makaronu w sosie serowym. Makaron układam taką równomierną warstwą, ale jeszcze za bardzo go nie dociskam, dlatego że będę jeszcze go tak z wierzchu mieszała z pozostałymi składnikami. I teraz tak, nie jest to może zbyt apetyczne, ale za to bardzo praktyczne. Do garnka, w którym miałam makaron, przekładam teraz zawartość patelni z mięsem i warzywami. Dokładnie mieszam. Do dużego kubka bądź innego naczynia wbijam jedno całe jajko. Dodaję 200 ml śmietany do zup i sosów. W moim przypadku jest to osiemnastka. Dokładnie mieszam. I jeszcze trochę tę mieszankę doprawię do smaku. Odrobina ziół, czerwonej papryki, tak żeby złamać jej neutralny smak. Gotowe. I lwią część tej mieszanki doleję teraz do mięsa z warzywami, ale trochę sobie zostawię na dnie, żeby polać zapiekankę z wierzchu. I mniej więcej tyle, dosłownie kilka łyżeczek zostawiłam na później. I tak przygotowane warzywa z mięsem przekładam teraz na warstwę makaronu. I teraz z pomocą widelca mieszam delikatnie warzywa z makaronem, tak żeby te warstwy w miejscu łączenia ładnie się ze sobą połączyły. Gotowe. I dopiero teraz całość wygładzam i dokładnie dociskam do dna blaszki. Z wierzchu smaruję cieniutko pikantnym sosem pomidorowym, może być nawet ketchup. I na to wędruje przygotowany wcześniej ser. I teraz całość skrapiam z wierzchu mieszanką jajka i śmietany. Na sam koniec przypruszam ziołami. I tak przygotowana zapiekanka wędruje teraz do piekarnika nagrzanego do 200 stopni Celsjusza, gdzie piekę ją na drugiej półce od dołu przez jakieś 45 minut, może przez godzinę. Trzeba ją po prostu obserwować.
Minęła mniej więcej godzina. Wyłączyłam zapiekankę i zostawiłam ją jeszcze przy zamkniętych drzwiczkach przez jakieś 15 minut, dlatego że miałam ten czas, ale spokojnie można ją wyjmować i podawać od razu. Dzięki temu odstaniu ona trochę stężała i będzie łatwiej ją kroić. Wyjmuję teraz z piekarnika, kroję w dowolne kształty, prostokąty, trójkąty i podaję. Świetnie smakuje z jakąś prostą sałatką typu śródziemnomorskiego.
Można także przygotować ją dnia poprzedzającego podanie, przykryć folią aluminiową i wstawić w chłodne miejsce do lodówki bądź zimą na balkon i potem kroić w dowolne kawałki, a potem tylko podgrzać i podawać. Bardzo wygodne, bo robimy wtedy, kiedy akurat mamy czas, a podajemy wtedy, kiedy trzeba.